Halo, halo, cześć, siemanko, z tej strony Tomcio Gracz, to jest kolejny odcinek z gry Farming Simulator dwadzieścia dwa na serii Rolnik z Zielonki. I dziś, drodzy widzowie, jestem po przewinięciu na miesiąc lipiec. I oczywiście witam was znów takim widokiem na Deutz-Fahra, mojego toplinera. Ano z powodu tego, że dzisiaj na odcinku będą yy, będą żniwa pszenicy. Zostanie mi, podejrzewam, na wrześniu jeszcze do zbioru tutaj <clears throat> rzepaczek, ale to myślę w kolejnych odcinkach. Dzisiaj się właśnie, tak jak mówię, zajmę zbiorem, zbiorem pszenicy. No niestety ułożyło mi się miesiąc po miesiącu tutaj żniwa. Trzy odcinki, trzy żniwa, trzech rodzajów e, zbóż z rzędu. Ale po, no po żniwach jeszcze mi tutaj zostanie marchew do wykopania. I, i wtedy zobaczymy. Jeszcze wpierw będą tutaj obsiewy, zasiewy, uprawy i tak dalej. Ale to tutaj też będziemy co nieco, myślę, działać w stronę w stronę tutaj rozwoju gospy. Ale to wszystko będziecie widzieć na, u mnie na odcinkach, jak zawsze u mnie.
Ale dzisiaj skupmy, skupmy się tutaj właśnie na tych oto żniwach, bo widzę, że tutaj troszkę, no aż tak bardzo dużo może tej pracy nie ma, ale trochę mi tutaj odda ten, ta pszeniczka, co mnie cieszy, bo po niespełna przejaździe, objeździe pola dookoła, ja już mam prawie jedną czwartą zbiornika pokoszone, a to myślę tutaj jest dobry wynik, ale to zobaczymy ostatecznie na koniec żniw, jak to, jak to wyjdzie, jak to odda. Wszystko wyjdzie, wszystko zobaczymy. No tutaj widzę, mam narobionych troszkę, kurczę, jeszcze w tym rzepaku takich, że tak powiem, wygniotów, zagniotów, yy, co tutaj z maszynami przejeżdżałem, ale to się nic nie stanie. Po prostu w kolejnych sezonach będę musiał bardziej uważać, jak tu będę z maszynami jeździł. I tutaj myślę właśnie w tym sezonie zobaczymy, ile uda mi się zarobić ogólnie. Ale uda mi, ale myślę, w planie mam zakupić kolejny ciągnik. Może niekoniecznie nowy, może coś się trafi na promocjach, ale tutaj wleci właśnie nowy ciągnik, trzeci ciągnik, tak to nazwijmy. Tak jak wam mówiłem na poprzednim odcinku też, Bo, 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 bo te dwa tutaj no niby na te sprzęty dawają radę, ale gdybym chciał teraz właśnie wymieniać na większe bądź, bądź coś większego dokupić, to już będzie problem. Problem mianowicie z przede wszystkim z zapasem mocy tutaj w tych moich ciągnikach. Stąd taki plan teraz sobie właśnie uzbierać być może jeden, dwa sezony i co nieco tutaj widzowie do, dokupić większego, silniejszego. Ale to mówię, no też e, teraz właśnie i, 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 i jęczmień mi doszedł w tym sezonie, który poleci w większości na sprzedanie, i rzepaczek, więc, więc i dochody będą inne, będzie co dalej wydawać. W kolejnych sezonach na pewno tutaj będę chciał sobie dokupić jakieś pole i maszynę, bądź którąś z tutaj obecnych maszyn wymienić na właśnie większą, żeby mi tutaj e, no praca szła szybciej, bo mi trochę tych pól też, jak widzicie, podochodziło. Więc no ten zapas mocy, kurczę, w tych moich ciągnikach by się przydał, większy, żeby się tak tymi mniejszymi sprzętami też nie, nie bujać. No ale to tak jak wam tutaj y, mówię, to zobaczymy po dopiero po Po sprzedażach, bo na razie te dwa ciągniki, no tutaj chociażby były przy jakichś y, prostszych pracach, czy tak jak Fiat w transporcie, tamten Zetorek trochę coś tam by też mu się dało na razie, a któregoś można później wymienić w jakiejś tam, powiedzmy, przyszłości na coś większego, więc, więc to też będziemy myśleć na ten temat, ale to nie na ten sezon. W tym sezonie dążę do tego, żeby tutaj sobie właśnie trzeci ciągnik dokupić. Nie wymieniać, a dokupić. Mówię to jeszcze raz. A co to będzie, o jakiej mocy i za ile to będzie, no to zobaczymy. Zobaczymy, podejrzewam dopiero, nie wiem, jesienią, zimą, coś takiego. Więc yy, parę odcineczków przed tym będzie, zanim, zanim ten nowy ciągnik wleci. A znowu, żem się kurczę władował tutaj kombajnem. O. I tak jak w poprzednich widzicie, na poprzednim odcinku, w poprzednich żniwach, mam uszykowany z dwiema przyczepami ten zestaw przygotowany, żeby, wiecie, nie przejeżdżać bez sensu z pola na gospę dwa razy czy trzy razy.
Po prostu szybciej mi to tutaj <clears throat> pójdzie. Choć zobaczymy też, ile tutaj chociaż jeden zbiornik już jest. Już jest wysypany, coś jeszcze mam do zbioru, więc myślę, że tutaj tej pszeniczki też będzie niezły wynik. A jeszcze mam coś w silosie z sezonu ubiegłego, więc e, zobaczymy, jak to tutaj będzie z tymi, z tymi sprzedażami. Ale to jeszcze daleka droga też. A, skrzywiłbym, bym się nie, nie tak bym się wpieprzył w ten łan i bym musiał, kurczę, niepotrzebnie prostować, wyjeżdżać, kombinować. No i tu już mi, tu już mi widzowie dzisiaj na odcinku dużo nie zostało do pokoszenia, bo praktycznie <clears throat> w to mi z powrotem przejechać, jak to się mówi. Tutaj nawet ten jeden przejazd będzie nie taki niepełen, nie na cały header, ale coś, coś tu ładnie w miarę jest tej pszenicy, więc ino się cieszyć.
Ino się cieszyć, że tutaj ładnie mi oddają póki co te zboża. Tym bardziej, że tak jak mówię, tutaj też nie do końca te pola są zadbane przeze mnie. Ale to myślę, że w najbliższych sezonach się zmieni. To być może, powiem wam, niepotrzebnie tą drugą przyczepą przyjeżdżałem. Ale mhm. To nic. To jest niepełna. Ale to co, widzowie? I tak jest co sprzedawać, więc nie ma co się tutaj przejmować. Lepiej zjechać jedną pustą niż jedną, dwa czy trzy razy, czy pięć razy ujeżdżać po polu, jak się ma dostępną przyczepkę. Więc to się nie ma co zrażać, co przejmować i tak dalej. No ogólnie odcinek ja już będę tutaj dzisiaj sobie kończył. Oczywiście zapraszam na poprzedni odcinek. Zapraszam na Discorda kanału, link macie w opisie pod e, odcinkiem. A my widzimy się w kolejnym odcinku, także cześć, na razie, hej, trzymajcie się i do zobaczenia.